Subiekt nexo. Nowości w wersji czterdziestej. Wprowadzono obsługę nowej wersji pliku kontrolnego J P K F A w wersji czwartej. Nowa wersja obowiązuje od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Najważniejszą zmianą jest dodanie obsługi O S S i I O S S. Podczas definiowania zaawansowanych atrybutów klasyfikacji wprowadzono wyświetlanie podpowiedzi dla pola wyrażenie, tak zwany IntelliSense. Wystarczy wpisać szukaną pozycję i wcisnąć kropkę. Program wyświetli wartość dla danej pozycji. Tak wyszukane pole jest podpowiadane w oknie wyboru, gdy użyta zostanie opcja Wybierz pole w menu Operacje. W module Asortyment wprowadzono możliwość multiwyboru w drzewku klasyfikatora. Wystarczy przytrzymać wciśnięty klawisz Ctrl i po kolei kliknąć w wybrane pozycje klasyfikatora. Takie samo działanie zapewnione zostało w oknie wybierania asortymentu na dokument. W szablonach wydruków naklejek dotyczących asortymentu wprowadzono możliwość drukowania domyślnego zdjęcia. Dla dokumentów zlecenie produkcyjne montowania umożliwiono użycie opcji Zamów u dostawcy i Przetwórz na zamówienie do dostawcy. Pierwsza otwiera okno zlecenia do dostawcy. Druga uruchamia kreator zamówień do dostawców, który działa analogicznie jak ten w zamówieniach od klientów. Można w nim dokonać przed wystawieniem zamówień dodatkowych ustawień. W modelach umożliwiono definiowanie sposobu generowania nazw wariantów. Można między innymi dołączyć do nazwy symbol modelu, a także uwzględnić w niej właściwość. Nazwy można zdefiniować dla każdego z modeli osobno. Analogiczne ustawienie znajduje się w parametrach asortymentu.
Podczas wystawiania dokumentu zdarza się, że brakuje towaru, który ma być sprzedany. W wersji czterdziestej rozbudowano akcje naprawcze o możliwość użycia zamienników. Dzięki temu szybko i łatwo można zaproponować klientowi podobną pozycję asortymentową.